Dobra, no to obstawiamy. Chłopczyk czy dziewczynka? Mm, mm, mm. Jest coś takiego jak ludowe przesądy, czyli właśnie takie przesądy, które uważamy, że być może świadczą o tym, że to jest chłopczyk albo dziewczynka. Jak na przykład zachcianki, poranne mdłości, ból głowy, kształt brzucha. Z tym kształtem brzucha, no to bym dyskutowała, bo brzuch w każdym miesiącu jest inny. Aczkolwiek wy w komentarzach twierdzicie, że po kształcie brzucha u mnie to wygląda jak chłopczyk. No więc <laughs> zobaczymy, słuchajcie. Przyjdzie pora, że się dowiemy i wtedy będziemy mieć wszystko czarne na białym. Tak więc kształt mojego brzuszka jest taki. Moim zdaniem on jest taki sam jak w pierwszej ciąży, ale wy widzicie jakieś różnice. Tak więc no, zobaczymy. Ja podchodzę do tych przesądów z dystansem, chociaż w pierwszej ciąży dużo mi się sprawdziło. Na przykład słodkie zachcianki, no to dziewczynka, tak? Brzuszek taki od góry duży, no to dziewczynka. Poranne mdłości, no to dziewczynka, tak? Więc dużo mi się zgadzało. Natomiast zobaczymy, jak będzie w tej ciąży. Nagrałam y, taki trend tiktokowy właśnie z tymi przesądami. No więc wrzucam Wam i dajcie znać właśnie, co Wy obstawiacie.